Kolejna część, słuchajcie, za nami ten baniak już właśnie do baniaka, za chwilę to wszystko będziemy rozsypywać. Słuchajcie, baniak, przenosimy je tutaj. Było problemów z nawadnianiem, ponieważ tutaj są
Tak, jakieś draceny na pewno mamy i mamy. Tu podlewamy bananowiec, idzie jak wściekły, liść za liściem.
Tak, kochani, mam nadzieję, napiszcie, czy są niezamieszkane. O, tutaj właśnie widać, co się dzieje z anubiasem. Niestety raczej ich nie zobaczycie, dlatego że po przenoszeniu kilkakrotnie ze zwykłej żwirowni, jak ja to robię, za 4 wiadra za was po majówie. Miał być film w majówkę. Ja trochę mniej dzielny. Pływają tu tak, dwa polipterusy senegalskie. Karm, który opadnie gdzieś zalega, to one znajdą i będą tu robiły trochę za tak. By zostawić tu albo jedną parę dobranych Oskara. Przywieźliśmy, były chore i przywiezione. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Siema kochani, co dzisiaj robimy? No przenosimy. Przenosimy altosy, robimy im baniak. One gdzieś tam są. Robimy im, słuchajcie, baniak, przenosimy je tutaj, stamtąd wieje i Senegale pójdą tutaj.
Kolejny etap za nami, piasek przepłukany.
Już część przygotowana, walczymy, trzymajcie się. Ładujemy go do baniaka, za chwilę to wszystko będziemy rozsypywać, układać, no i jedziemy z kamieniami. Mam nadzieję, że pójdzie w miarę sprawnie. Jak możecie zobaczyć,
Gnomy przełowione czekają już na przygotowanie baniaka.
muszę się sprężać, bo czasu mało.
Kolejna część, słuchajcie, za nami ten baniak już właściwie przy kolejnym.
Także do zobaczenia za chwilę. Jak widzicie, opróżniony z ozdób, zostało wyłowienie ryb i przerzucenie tam altolamprologusów. Pokażę Wam ten zbiorniczek na razie tylko z daleka. <clears throat> Jeśli woda się wyklaruje, to wtedy zrobimy filmik. Będziecie mogli powiedzieć, czy to się nadaje do oglądania, czy nie. Także my jedziemy, słuchajcie, dalej. Tu za chwilę będziemy upychać korzenie, ale najpierw musimy wyłowić ryby. Trzymajcie za nas kciuki. Hejka.
Cześć dziubaski, słuchajcie, witam Was po majówie. Miał być film w majówkę, ale jak to u nas bywa, zawsze mamy jakieś przygody, więc nie zdążyliśmy nakręcić filmu i zrobić tyle, ile byśmy chcieli w Fishroomie. A czemu? Zobaczcie. No więc jak mogliście zobaczyć, afera była gruba, no ale udało nam się oczywiście to opanować. Problemem okazało się igliwie. Samo opalanie płotu było bardzo bezpieczne, natomiast oczywiście chciałem wypalić chwasty ekologicznie. No i co? No i pod domkiem było igliwie, bo nad nim rośnie metasekwoja, no i niestety <laughs> efekt mogliście zobaczyć na załączonym obrazku. Ania, dzielny strażak sam, ja trochę mniej dzielny, ale udało nam się razem z sąsiadem jakoś to, słuchajcie, zgasić. Także było wesoło, natomiast no, nie zdążyłem zrobić tego, co bym chciał, ale coś tam zrobić zdążyliśmy i z tego też względu chciałem Wam pokazać dzisiaj, co udało nam się chociażby zrobić. No pomału, pomału te baniaki doprowadzamy do takiego stanu, jakim mniej więcej chcielibyśmy, i taki, jaki chcieliśmy uzyskać na samym początku, jak ta galeria powstawała, czyli miały być akwaria biotopowe i nic więcej. No więc pomału uciekamy z tych gupików. Udało nam się zlikwidować, słuchajcie, te bajorko na dole. Zaraz Wam to wszystko opowiem.
Myślę, że chyba najlepiej będzie, jak standardowo wezmę telefon w łapę i zacznę Wam, słuchajcie, pokazywać. Także do dzieła. Troszkę będzie pewnie trzęsło, trząsło, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Więc tak, ten baniak, który tu widzicie, on był tu, w nim był Flowerhorn. Jego przenieśliśmy z racji tego, że tak jak Wam kiedyś już wspomniałem, musimy wzmocnić tą półkę, to pójdzie wypórka i wzmocni nam, że tak powiem, tą półkę, która no, nie podoba nam się od samego początku. Natomiast tu już mogę Wam się pochwalić. Słuchajcie, udało nam się zrobić ten jeden baniak. Wsadzę telefon w stelaż. Zawsze to troszkę mniej trzęsienia, słuchajcie. Będziecie sobie mogli spokojnie zobaczyć, czy jest ładny. No nie ma być, nie jest pewnie rewelacyjny, ani taki, jaki był, ale jest robiony z tego, co było na miejscu. No i na pewno wygląda lepiej z tym podłożem, niż tak jak wyglądało z tym piaskiem. Słuchajcie, co tu pływa? Pływają tu tak, dwa polipterusy senegalskie. Tu widać jedną sztukę. Zaraz Wam może przybliżę. No dobra, będzie trzęsło. Dwa polipterusy senegalskie. Słuchajcie, największe żarłoki, jakie do tej pory miałem. Żadna ryba nie żre tyle, co one. Naprawdę. I pływają trzy sztuki wieja argentea. Tam jest na przykład jedna, druga, trzecia. Jedna niestety w trakcie leczenia tego, który pamiętacie, czyli Flowerhorna i pawiookich, jedna wieja nam niestety padła. Były dwie, a chcemy wyrównać w 720 siły, czyli mają być 4 wieja argentea i 4 Oscary, plus te dwa polipterusy senegalskie. Czemu polipterusy senegalskie? No bo żrą. Żrą ciągle, to jest, mam wrażenie, każdy pokarm, który opadnie gdzieś zalega, to one znajdą i będą tu robiły trochę za taką brygadę pozbywającą się resztek pokarmów, bo niestety pawiokie są leniwe i czasami gdzieś resztki zalegają, szczególnie, że pawie atakują górną i środkową taflę wody, a Senegale raczej dolną, więc wyrównają nam się, mam nadzieję, rewiry w wodzie. Czy nie będzie tych ryb za dużo, nie wiem. Troszkę będzie przerybienie, ale na ten moment w 720 tych ryb jest moim zdaniem troszeczkę za mało. Dlaczego za mało? No, albo za dużo. Za mało, gdyż dochodzi do... ryby wchodzą w tarło. Tam są prawdopodobnie dwie pary, plus ta jedna wieja, która jest mocno agresywna, aczkolwiek i tak jest już zahukana. Za chwilkę Wam pokażę Podkleję tutaj, jak one teraz tam się sprawują. Więc chcemy i właściwie wypadałoby zostawić tu albo jedną parę dobranych Oscarów. Wtedy byłoby to takie no, mega akwarium biotopowe i jedna para tutaj miałaby popis do wychowania młodych. No ale wiadomo, wtedy byłoby nudno przez resztę pory roku. Natomiast jak jest lekkie przerybienie, to te ryby nie mają czasu się skupić na jednej sztuce i właściwie po chwili, przynajmniej do tej pory u moich ryb tak było, że zajmują się już sobą, bo za dużo by musiało się tłuc i tych walk jest coraz mniej. Także takie lekkie, kontrolowane przerybienie w tym zbiorniku planujemy, tak jak kiedyś było wśród skalarów. W tej 720 jak było 8-12 skalarów, to ciągle dochodziło do wielkich walk, łuski fruwały wszędzie. Natomiast jak tych skalarów było 30, chyba 6 sztuk przez moment, to walki totalnie ustały, więc no, lekkie przerybienie, doświadczeni akwaryści wiedzą, że czasem jest wskazane niż trzymanie na przykład dwóch agresywnych ze sobą wchodzących w walkę sztuk. No, tego nie polecam i tego żaden akwarysta nie chce. Gdzieś tu mój przyjaciel próbuje, że tak powiem, skompletować obsadę, która się nie pozabija. Jeśli chodzi o pawioki, tam też ciągle dochodzi do jakichś wariat, więc co dokupi, coś musi oddać, no jakoś to wyrównać. Dlatego też ja kupiłem te ryby młode, słuchajcie. One w tej chwili mają te wieje po jakieś 3-4 cm, myślę, że nie więcej. Natomiast no, jak dorosną, no to będą takie. Więc chcę je odchować same. Tamte wieje, no zresztą ta, którą widzicie, też była taka malutka. Zresztą oskarki, które przywieźliśmy, były chore i przywiezione tej samej wielkości, a teraz no, są patelachy ogromne. No więc zobaczymy. Te trzy musimy tutaj oczywiście, no, pamiętacie, mój błąd kwarantanny nie było, więc tu jest taki zbiornik kwarantannowy, ale przy okazji ładny. Te wieje muszą tutaj podrosnąć, bo gdybym je wrzucił teraz do tamtego zbiornika, to prawdopodobnie szybko zostałyby opędzlowane. Te polipterusy senegalskie raczej by sobie dały radę, ale stwierdziliśmy, że utuczymy je tutaj w tym mniejszym zbiorniku. Troszeczkę je podtuczymy, troszeczkę urosną i dopiero pójdą do 720. Myślę, że jeszcze pewnie miesiąc, dwa na pewno. No tak wygląda ten zbiornik. Nie jest to jakiś szał ciał, ani świst tych tam pist. No, ale no jakiś tam jest. Wygląda na pewno lepiej niż tamten, nie jest pomieszany. Oczywiście same anubiasy, bo to są ciągle te anubiasy, które gdzieś tam czekały na swoją kolej. Jeszcze trochę tutaj tych anubiasów chyba dojdzie, bo mam w paru baniakach, muszę tylko wyczyścić z glonisk.
I tutaj spróbujemy te anubiasy utrzymać, zwłaszcza że wieja, tak jak Polypterus, lubią raczej wodę miękką, więc tutaj będziemy starali się schodzić z wartościami do wody miękkiej. Tu już w tej chwili jest pół na pół zero. No zobaczymy, jak te wody, jak te glony będą schodziły z tych anubiasów, bo nie ukrywam, że nitki jest bardzo dużo, zapuściłem je strasznie. No, poza nawijaniem na pensetę i ręcznym ściąganiem to nic nie robię, no ale zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie. No ale jak pamiętacie, tutaj też były ryby. Te ryby przewędrowały, duże gararufy poszły do 720, bo tam no, nie dadzą rady ich zjeść, a one tam też będą robiły za brygadę czyścicielską. A Altolamprologusy poszły do tego zbiornika obok, który pokażę Wam już. A tak, słuchajcie, wyszedł nam ten zbiorniczek dla Altolamprologusów. Niestety raczej ich nie zobaczycie, dlatego że po przenoszeniu są troszkę jeszcze zestresowane, one siedzą za kamieniami. Ten filterek stąd wyjedzie, słuchajcie, to jest filtr przeniesiony z ich zbiornika, z ich biologią, więc na pewno wzmocni tutaj, przyspieszy start akwarium. Woda właściwie w ilości 3/4 też jest z ich baniaka, przesączona tylko przez jakąś watolinę, żeby tego syfu tam nie było. No i co? Podłoże piasek zwykły, płukany własnoręcznie tymi ręcoma kilkakrotnie ze zwykłej żwirowni, jak ja to robię. Za 4 wiadra zapłaciłem 10 zł. 4 duże 30-litrowe wiadra, czyli macie 120 litrów piasku za 20 zł bodajże. Jaki jest, taki jest, no troszkę się trzeba napracować, ale jest lato, można sobie popłukać. Jak widzicie, nie pyli, nie brudzi, jak się to dobrze zrobi. A ten sklepowy i tak trzeba też przynajmniej 2-3 razy przepłukać, bo jak nie, to jest problem. Tak wygląda baniaczek, słuchajcie, no mam nadzieję, że chociaż trochę przypadł Wam do gustu. Zobaczymy, jak on wystartuje, czy wystartuje. Są w tej chwili tutaj tylko te dwa altusy, samiec, samica, to są dzikusy z odłowu, które kiedyś odkupiłem od Emiliana. Bardzo zdrowe ryby, słuchajcie, bo one naprawdę u mnie lekko nie miały i nie mają, dlatego też nie miały, bo teraz właśnie mają mieć lekko, mają mieć zbiornik tylko dla siebie, typowo biotopowy, czy ładny, nie wiem, troszkę na szybko układany. No jakoś tak wyszło, no najpiękniejszy nie jest, ale jest. Także to jest to, co udało nam się, słuchajcie, zrobić w majówkę, właściwie dwa baniaki uporządkować. Natomiast, słuchajcie, wiele więcej no nie udało nam się zrobić.
Ale pomału będziemy działać. Tu powstanie te terrarium, o którym Wam już ostatnio wspominaliśmy. No najważniejsze, że już stoi zarys tak zwany. Co z tym zrobimy, nie wiem, ale na pewno będzie to trwało, bo chcemy to zrobić pomału, żeby było przemyślane, żeby nie było problemów z filtracją, żeby nie było problemów z nawadnianiem, ze zraszaniem i z całą resztą. Chcę to zrobić, no, tak, na pewno to będzie las deszczowy, na pewno będzie mszarnia taka ociekająca, bo to jest projekt, który bardzo długo chcę zrobić. Szyby już mam. Ciąć tam coś nam się udało, słuchajcie, problemu raczej nie było. To jeszcze zatrzęsę, ponieważ tutaj są, słuchajcie, no, senegalskie poleptrusy, ale są też trzciniaki, o których zapomniałem. I zobaczcie, udało mi się poprzycinać ze starych baniaków szybki na wymiar, przynajmniej tą, to jest pleksi, ale szybki. O, to jest moje cięcie. Ładne, nieładne, ale jest. Szyba Opti White, ósemka chyba. Poszło ładnie, słuchajcie, więc nie ma problemu z cięcia. Tym nożykiem, tym moim starym nożykiem szło troszkę gorzej. Co nie znaczy, że się nie dało. Niektórzy myśleli, że ja nie ciąłem już szyb. Nie no, ciąłem, słuchajcie, ale ten nożyk jest fajny, bo on jest tym olejkiem. A ja miałem taki zwykły PRL-owski od dziadka ze szklarni. No i umówmy się, że do szyby szóstki sobie radziłem. Czasami nawet ósemkę udało mi się tym przeciąć z lepszym lub gorszym skutkiem. Natomiast tam mam szyby dwunastki, czternastki, chyba nawet też dwie. No i powiem szczerze, takich grubych szyb jeszcze nie ciąłem. To są mniej więcej takie szyby jak tutaj, tu też jest bodajże dwunastka. Także kawał szyby. Tu, słuchajcie, spróbujemy zrobić taką nadbudówkę szklaną, nadklejaną. Zobaczymy, czy tą szybę będziemy wyklejać i wycinać, czy zrobimy tylko tu przesuwane szyby. No nie wiem, to wszystko, jak to u mnie najczęściej bywa, wyjdzie w fazie budowy. Projektowanie jest tu, natomiast plany są zawsze u nas zmienne, słuchajcie. Schodzą na nasionka. Też się mogę za chwilkę tylko złapię łyka, bo jestem prosto po pracy. Ale obiecałem sobie, a i obiecałem wam, że tych filmów będzie więcej, więc trudno, musicie przeżyć, że jestem brudny, dobrze nie czujecie, jak jestem śmierdzący. Ale <laughs> dzisiaj było gorąco, a roboty co niemiara, słuchajcie. Dobra, telefon do łapy, Arek. Już się wszyscy przyzwyczaili, że ty filmować nie umiesz.
Słuchajcie, tu już tak, tu mamy tak jakieś draceny, na pewno mamy i mamy różę jakąś pustynną, ponoć mało wody potrzebuje, to jest specjalny kwiatek dla mojej żony kupiony. O, tu jest jeden kiełeczek sobie, słuchajcie, z nasionka, bardzo świetnie wyszedł, jeszcze kiełek widać, o, Aruś, no nie umiesz filmować, osłoneczkę na nim.
Tu drugie tu podlewamy, bananowiec idzie jak wściekły, liść za liściem.
Kwiaty jak mają światło i trochę nawozu, poradzą sobie właściwie w każdej glebie. No i tyle, słuchajcie, co jeszcze? Jeszcze mogę Wam pokazać to, że zobaczcie, jak się nie dawkuje nawozów normalnie, to koleje na pałę. Co się dzieje? Wybucha zielsko w zeszłym tygodniu koszone. Trzeba to wyciąć jeszcze raz. No po prostu tutaj raz w tygodniu tniemy do tej wysokości, tak? I to rośnie, zobaczcie jak. A to są wszystkie te ryby, które, słuchajcie, żyły w bagienku. Ribbon z ogonem takim ala wstążka. No, ciężko mi powiedzieć. Tu jest, słuchajcie, ten gen zwalony, ale takich kilka fajnych gupików. Gdzieś tam glonojady powinny być chyba. O, tu jest albino. Małe, gdzieś nam się tam zassało. Także te rybki są wyłowione z tego bagienka, z tego dużego zbiornika, w którym trzymałem jeszcze niedawno wodę. Dobra, kochani, mam nadzieję, napiszcie, czy te baniaki chociaż troszkę Wam się podobają. Mam nadzieję, że chociaż troszkę, bo i że lepiej wyglądają, słuchajcie, no niż tamte, tak? No, umówmy się, no bo tamte było dziadostwo, jak ktoś wchodził, to. Tu jest tylko co? Sichem Tidal 110, akwarium 315, zobaczymy, czy se poradzi. O, tu jest, słuchajcie, zapomniałbym Wam pokazać, zobaczcie, ile tu już jest tych małych mrówek. Już się nawet nie boją, trochę będzie migać, bo jak zrobię zbliżenie, to herce się nie zgadzają w LEDach, ale tych jest już naprawdę, o widzicie, od razu mu lepiej. Jest naprawdę spory wysyp młodzieży. Już się niektóre osobniki poprzenosiły na inne rewiry, do tej pory mocno niezamieszkane. O, tutaj właśnie widać, co się dzieje z anubiasami, zobaczcie. Jakieś pomysły na krasnorosty na anubiasach? No właśnie, będziemy z tym walczyć jeszcze, jak nie wiem. I czy się uda? W ogóle nie wiem, raczej wątpię. Ale no tak jak ten to jest, powiem Wam. <laughs> No ale będziemy próbować. Będziemy próbować, zanim wyrzucimy, to zawsze warto się najpierw pomęczyć. Te gupikarium pomału też będzie likwidowane, słuchajcie, z tego względu, że tu się raz, że rzuca glon, dwa, że już ich nie pilnuję, nie jestem w stanie. Wybierzemy stąd najładniejsze, zrobimy znowu jakiś mniejszy baniak, no i nieśmiertelne gararufy. Kochani, serdecznie Was Żegnam i bardzo miło mi było, że spędziliście z nami ten króciutki odcinek. Mam nadzieję, że do zobaczenia szybko. I tyle. O, pokażę Wam w przyszłym odcinku pewnie oczko wodne, bo jest w pełnym słońcu, glona nie ma, więc da się jak się chce, tylko trzeba w porę nawozu lać. I rośliny oczywiście muszą być. Aha, no i co? Suchy start. Suchy start. Troszeczkę źle zrobiłem, bo powinienem to zrobić po swojemu i nie patrzeć, że ta woda tu zalewa. Niech zalewa. Dopiero teraz odbiły, a przez to, że ciut za mało, że tak powiem, spryskiwaliśmy, to mak by nam padł. Zresztą jeden nam się ususzył, ale go podmienimy pewnie później. Natomiast cała reszta bardzo pięknie rośnie. Zobaczcie, już kłącza się rozrastają na boki. O, tu takie widać, tak? Dwa to już pomału, pomału sobie będzie rosło, mam nadzieję, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was wszystkich, dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za lajki, dziękujemy za suby. Pozdrawiamy Was serdecznie z Anią i do zobaczenia, słuchajcie, w przyszłym odcinku. Trzymajcie się, hej.
Jeszcze rzecz ważna.
Bardzo dziękuję, słuchajcie, wszystkim moim aktywnym patronom, tym nieaktywnym, którzy wspierali nasz kanał, oczywiście bardzo też. A w tym momencie witamy naszego nowego patrona. Serdecznie Cię pozdrawiamy, dziękujemy Ci ślicznie za pomoc, jak i Wam wszystkim, tak jak mówiłem, i mentalną, i finansową. Jak widzicie, troszeczkę ruszamy i z filmami, i z całą resztą. Także miło mi, że jesteście, miło mi, że chcecie nas wspierać. Prosimy o więcej. Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się. Hejka!